Koleżanki i koledzy, drodzy i dostojni goście. Są dwie kwestie natury bieżącej. Widzę, że lotnictwo się nami zainteresowało. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, nikt z gości nie powie, że Międzyrzec gorąco nie powitał. Otóż, koleżanki i koledzy, Święto Ludowe, te uroczystości rozpoczęliśmy od mszy świętej w kościele świętego Mikołaja, gdzie wspomniałem, że Święto Ludowe ma swój początek od dwa tysiące czwartego roku, ponieważ w dwa tysiące trzecim roku Polskie Stronnictwo Ludowe podjęło uchwałę, że co roku będzie obchodzone w pierwszych latach w rocznicę Bitwy Racławickiej, a w okresie międzywojennym ustalono, że będzie w uroczystość zesłania Ducha Świętego lub w okresie poprzedzającym lub w pobliżu. I dziś się spotykamy tu w Międzyrzecu, żeby wyrazić nadzieję, żeby wyrazić szacunek i więź ze społeczeństwem, bo jak niektórzy mówią i tytułują Święto Ludowe to święto Polskiego Stronnictwa Ludowego, chciałbym sprawę odwrócić. To Polskie Stronnictwo Ludowe poprzez organizowanie Święta Ludowego wyraża swój szacunek dla mieszkańców miejscowej społeczności, w dniu dzisiejszym tu z Międzyrzeca, dla społeczności województwa lubelskiego, dla społeczności mieszkańców wsi i miast. I tu chciałbym zwrócić pewną uwagę. Często lokalna społeczność próbuje się dzielić na mieszkańców miasta i wsi, a z doświadczenia własnego, ze szczytów polityki powiem, że niejednokrotnie zauważyliśmy, że wielu polityków uważa, że granice Rzeczypospolitej kończą się na rogatkach wielkich aglomeracji i takie miasta jak Międzyrzec, Biała Podlaska czy Zamość traktowane są tak samo jak powiedzmy moja miejscowość Drelów, w której mieszkam, a jest to wieś gminna. Bo trzeba zauważyć dziś pozycję tej społeczności, która funkcjonuje na dole, a my jesteśmy stąd i my jesteśmy czytelni i my mamy cały czas ten sam adres. Naszym adresem jest Polskie Stronnictwo Ludowe. Przed, przed ponad dwudziestoma laty, kiedy stanęliśmy tu z obecnym posłem Marianem Starownikiem w Sejmie w dziesiątej kadencji, wtedy <clears throat> nasz adres był Polskie Stronnictwo Ludowe i dziś jest Polskie Stronnictwo Ludowe.
A jak popracowałem nad statystyką, to od dziewięćdziesiątego pierwszego roku naliczyliśmy pięćdziesiąt sześć formacji politycznych, które przewinęły się przez parlament. I niech ktoś znajdzie adres tych polityków sprzed dwudziestu lat. A oni dziś są w parlamencie i mówią, że ich programy są najlepsze. Zapytano mnie dziś przed uroczystością, jakie będzie hasło wyborcze Polskiego Stronnictwa Ludowego. Powiedziałem, że nie będzie haseł, będą słowa prawdy. Nie będzie czczych obietnic, nie będzie kłamstw wyborczych, ale będzie nawoływanie do szacunku, do jedności. Ponieważ dziś akurat moi przedmówcy cytowali Ojca Świętego Błogosławionego Jana Pawła drugiego, a ja przytoczę jego słowa z Sejmu, gdzie w przesłaniu do posłów i senatorów jedenastego, jedenastego czerwca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku mówił między innymi, że wyzwania stojące przed demokratycznym państwem domagają się współpracy wszystkich ludzi dobrej woli, bez względu na opcję polityczną czy wyznawaną religię. Jeśli chcemy, żeby Polska w rodzinie narodów miała znaczenie i siłę, musimy nawoływać do jedności, do wzajemnego szacunku, odrzucić wszelkie aspekty konfliktowania, bo to ani chrześcijańskie, ani narodowe, ani ludowe i o tym sobie musimy twardo powiedzieć. Ci ludzie, jak historia historią, którzy doprowadzali do skłócenia społeczności, pozostała im krew na rękach. A my chcemy pokoju, my chcemy życzliwości wzajemnej. My chcemy, żeby sąsiad sąsiadowi z życzliwością się pokłonił, żeby nie poróżniła go polityka. I dlatego nas w mediach często nie widać, bo nawoływanie do zgody nie jest towarem na sprzedaż, nie jest towarem medialnym. Dziś, jak widzę tu kolegów z innych formacji politycznych, na terenie naszej społeczności bialskiej, podlaskiej, lubelskiej jesteśmy w stanie się pogodzić. Jesteśmy w stanie normalnie rozmawiać, bo każdy z nas ma rozum po to, żeby go używać. I każdy z nas ma w związku z tym prawo do wypracowania własnego zdania. A jeśli ktoś ma ode mnie zdanie inne, on tak samo jest Polakiem i ma poczucie odpowiedzialności za ojczyznę. I z tym politykiem szukamy drogi środka. Szukamy zgody, bo to jest krok i sprawa dla społeczeństwa. Nie będzie społeczeństwo czuło się dobrze. Mówimy, że święto ludowe jest świętem nadziei, więc powiem przed, Że społeczeństwo czuje się źle, jak ojcowie narodu się kłócą. To tak jak w rodzinie, jeśli rodzice skłóceni, to dzieci płaczą, a nie chcemy tego płaczu. Chcemy jedności, życzliwości, chcemy nadziei dla społeczeństwa. I z tym przesłaniem przychodzimy dzisiaj, żeby przekazać szacunek naszej społeczności, naszym rodakom, bez względu na to, jakie mają, jaką mają, jakie mają zdanie, jakie wyrażają zdanie. Ale droga do zgody jest drogą prostą i uważamy, że na tej drodze mądrzy ludzie znajdą się i znajdzie się na tej drodze odpowiedzialność za ojczyznę, bo droga zgody to droga do odpowiedzialności za ojczyznę. Chciałem serdecznie podziękować wam za obecność, ale przede wszystkim podziękować tutaj tym, powiedzmy, robotnikom, którzy przyczynili się do tego, że akurat możemy świętować, przygotowali całość terenu, spełnili wszystkie organizacyjne zabiegi, bo trzeba było pewnych formalności dokonać. Chciałem w pierwszej kolejności księdzu dziekanowi podziękować, ponieważ jak przyszliśmy do księdza dziekana, powiedział, że lubi, jak się ludowcy modlą. Modliliśmy się. Dziękujemy, księże dziekanie. Chcę podziękować inicjatorom dzisiejszego Święta Ludowego w Międzyrzecu, doktorowi, zresztą memu wiceprezesowi organizacji bialskiej, doktorowi radnemu do Sejmiku Wojewódzkiego Ireneuszowi Stolarczykowi, Przemkowi Litwiniukowi. Podziękować wam wszystkim, a przede wszystkim tu burmistrzowi miasta, który oczywiście poczuł się prawdziwym gospodarzem, jest ojcem miasta i, i dzisiaj się cieszymy, panie burmistrzu, że tu jesteśmy, a dobrze było, żebyś ty też się cieszył z nas, że jesteśmy. Dziękuję gościom. Pani marszałek, dziękujemy za twoją obecność. No oczywiście prezesowi Wojewódzkiej Organizacji Krzysztofowi Hetmanowi, koleżance wojewodzie Tokarskiej za to, że jesteście. I nie będę wymieniał nazwisk, ale dziękuję wszystkim, którzy tu są, którzy przybyli, moim kolegom posłom, koledze Sławeckiemu i Marianowi Starownikowi, panu ministrowi. Akurat tutaj tak zabrzmi Marceli, bo ja nawołuję cały czas do zgody, a on się nazywa Marceli Niezgoda. Ale jest najlepszym rzecznikiem zgody, jest w, w swoim działaniu, jest w sprzeczności ze swoim nazwiskiem. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego lokalnej grupie działania i Tomkowi, kierownik, dyrektorowi naszemu z Lublina dziękujemy serdecznie. Ja popełniłem to faux pas, bo powinienem się trzymać zdania tego, które wypowiedział ksiądz dziekan. Nie dziękuję nikomu z nazwiska, bo i tak kogoś pominę. Tym, co, tych, co pominąłem, e, szczerze przepraszam. I jeszcze raz dziękuję Zwracali uwagę, żeby nie przedłużać, a ja mam tą chorobę przedłużania. Nie jednak serdecznie dziękuję pocztom sztandarowym. Przede wszystkim jesteście zawsze na służbie, strażakom. Jak podnieśliście ducha tej uroczystości, idąc ze sztandarami, aż ludzie się dziwili, aż się zdziwiły media, którym serdecznie dziękuję wam. Tak pięknie. To już nieważne, co pokażą w telewizji z tej uroczystości. Ważne, że ludzie się cieszą, bo tam, gdzie są kamery, to uważają, że to jest takie bardzo ważne święto. Dziękujemy wam za to, za waszą obecność. Ale zawsze z życzliwością mamy życzliwe relacje i dziękuję wam za życzliwe słowa, które dalej. Panu komendantowi Rudnikowi, obecnemu na naszej uroczystości, również dziękuję komendantowi wojewódzkiemu policji naszej. Dziękuję serdecznie. Zawsze policjantowi podziękować, to człowiek się czuje tak bezpiecznie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego wam wszystkim. Życzymy takiej prawdziwej, wesołej zabawy. A jedno powiem, idąc w przyszłość, bo jeśli Święto Ludowe jest świętem nadziei, mało mi nie umknęła ta myśl, to musimy zapamiętać o jednej rzeczy. Bo ksiądz powiedział, że dziś uroczystość w kościele to była takim wzniesieniem myśli ku niebu, a tutaj jesteśmy, myślimy o chlebie. Polska gospodarka, na którą każdy tak nie póki, począwszy od tych ludzi tu na dołach, a skończywszy na najwyższych władzach konstytucyjnych, a może odwrotnie, nie nastąpi przekonanie biorca, że dziś producent, bez względu na to, jakiej formacji gospodarki, pracodawcą i twórcą budżetu państwa. I wszyscy powinni, powinni mu się w pas kłaniać, a nie nasyłać kontrolę, różne skargi i tak dalej. Dopóki to przekonanie nie zafunkcjonuje w mentalności naszego społeczeństwa, to trudno będzie z fundamentem gospodarki. A fundament gospodarki to polski wytwórca, polski przedsiębiorca, a wolą, nie, wolą i powinnością władzy powinno być zabezpieczenie i stworzenie klimatu dla jego produkcji na rynkach, rynkach europejskich również i pozaeuropejskich, bo to jest powinnością. Każdy rząd ma obowiązek troszczyć się o własny naród i o byt tego narodu. Jeszcze raz pozdrawiam was wszystkich z okazji Święta Ludowego i wybaczcie mi, że tak przedłużyłem. Taka moja natura.